przy Zatoce w Głogowie. Dzisiejsza konferencja jest wspólnie z wędkarzami Polskiego Związku Wędkarskiego w sprawie, która oburzyła całe środowisko wędkarzy, kilkaset tysięcy osób w Polsce. To jest, szanowni państwo, decyzja ze strony Wód Polskich o tym, aby zakazać de facto i ograniczyć dzisiaj swobodne wędkowanie, dlatego że ta decyzja w sposób absurdalny dotyczy i wędkarzy, i całego, całej, całej gospodarki wokół wędkarstwa. Otóż Wody Polskie chcą zakazać używania zanęt, e, szczególnie w tym najbardziej istotnym okresie czerwca, lipca, sierpnia i września, wtedy kiedy wędkarstwo się rozwija. Zakazanie zanęt to jest także upadek i ograniczenie całej branży. czterdzieści procent całej sprzedaży, czasem nawet pięćdziesiąt procent, to są zanęty. Sklepiki, sklepy wędkarskie, których obok jest nawet jeden, wiemy, co przeżyły w, podczas ostatniego roku, kiedy mieliśmy zatrucie w Odrze. A teraz Wody Polskie chcą dodatkowo jeszcze ograniczyć wędkowanie i ograniczyć tą branżę. Ta branża, jak wyliczyli specjaliści Polskiego Związku Wędkarskiego, to są straty około stu milionów złotych, już nie mówiąc o miejscach pracy. Skąd bierze się tak absurdalny, absurdalny zakaz używania zanęt? Każdy wędkarz wie, że właściwie no bez zanęt to są trudności w, w łapaniu, w łowieniu. Tego nie wiemy. Wody płynące między innymi. Szanowni Państwo, jesteśmy w Głogowie, gdzie tutaj obok jest rura. Tą rurą ląduje rocznie dwadzieścia trzy miliony ton słonej wody z K G H M-u, ze zbiornika. Zaraz za Głogowem. Ten wykres, jak Państwo widzicie, to jest między innymi zasolenie, które na ostatniej komisji administracji, którą mieliśmy w sprawach kryzysowych, pokazano. To był, to był ten najbardziej newralgiczny moment, sierpień, sierpień, wrzesień. Proszę zwrócić uwagę, most tolerancji, jak rośnie zasolenie. Czy z jednej strony pozwala się na to, aby zgodnie z prawem lądowały w Odrze poprzemysłowe pozostałości, jakim jest słona woda z, kop-, z, kopal-, z kopalni K G H M-u, w porządku, na to są wszystko zgody, dwadzieścia trzy miliony ton, a zakazuje się wędkarzom wrzucania zanęty, który jest pokarmem dla ryb. Czegoś bardziej absurdalnego na ten okres wakacji jeszcze nie widzieliśmy. Takie pisma dostają wędkarze okręgi w całej Polsce. To jest skandal. Z tym trzeba walczyć. Trzeba walczyć przede wszystkim z głupotą.
Kiedy specjaliści, profesor Wziątek, jeden z najlepszych specjalistów w Polsce ichtiolog, powiedział, że, że większej bzdury nie widział, aby właśnie w tym czasie zakazać używania zanęt. To jest niedopuszczalne. Jeżeli trzeba będzie, przeprowadzę kontrolę także poselską, przeprowadzimy w, w imieniu i, i wspierając wędkarzy. Wędkarze jako pierwsi pamiętamy, co działo się rok temu, kiedy, kiedy mieliśmy zatrucie Odry. Byli jako pierwsi, pomagali, informowali. Później mieli naloty, jak w Gorzowie o szóstej rano, w momencie, kiedy składali po prostu zeznania. To jest niedopuszczalne. Wody Polskie opanowane niestety przez jedną opcję polityczną. Tam powinni być fachowcy, a nie politycy. Walczmy z absurdami i bądźmy po stronie wędkarzy, ale myślę, że, że panowie i pani opowiedzieć, opowiecie chyba najlepiej to o tym zakazie absurdalnym, który dotknął was i dotyka całe środowisko.
To już poczekajmy, poczekajmy.
Bardzo proszę.
To tak, może do przodu, bo poprosimy, żeby... O, to właśnie.
Nie rozumiem tego w ogóle zakazu. Do czego on jest sprowadzony. Przychodzą wakacje, wiadomo, że rodzice z dziećmi najczęściej nad wodę wyjeżdżają. Jeżeli się nie rzuci w ogóle zanęty, to, to dziecko nie zachęci się do łowienia. I nie ma, nie ma takiej możliwości. Po prostu mieliśmy mieć lepszy dostęp do wód, tak nam obiecali, a tu po prostu wszystko się ucina, wszystko nam zakazują. Łowienie na dzień dzisiejszy bez zanęt nie ma żadnego sensu, bo siedzenie tylko nad wodą to ja mogę bez wędki posiedzieć.
Czy jakoś to argumentują Wody Polskie wprowadzeniem tym zaka- tego zakazu?
No właśnie.
Są jakieś argumenty, żeby nie zanęcać?
Że woda się zanieczyszcza. Woda się zanieczyszcza, ścieki nie zanieczyszczają tego. Według zaleceń miały być wszystkie dopływy udrażniane. Jakoś prac przy tym wszystkim nie widać, żeby te ryby miały w razie czego się chować gdzieś. Tego nie widać. Prac żadnych nie widać. Wszystko nam zarasta. Wprowadzili zakaz w ogóle koszenia do końca lipca. Nie rozumiem tych wszystkich decyzji.
Czy jakieś grzywny grożą za złamanie tego zakazu? Jest mowa o jakichś konkretnych kwotach?
Mo- może grozić odebraniem prawa do użytkowania wód.
Przedstawi się pan jak...
Zapłaciliśmy za cały rok przecież za kartę, nie? I kto nam to wróci za te trzy miesiące niełowienia?
Dokładnie. Dokładnie. I to jest następny rok, w którym się zakazuje łowienia tak. i ten, a my za to zapłaciliśmy.
Jaki to jest koszt?
czterysta złotych jest rocznie. I ten, już część wędkarzy zrezygnowała. Jeżeli to się utrzyma, to po prostu wędkarstwo zostanie zabite.
Jeszcze w zeszłym roku mieliśmy upusty renciści, w tym roku podnieśli na równo, także że tyle pieniędzy zabierają i co, i nie można łowić? Na pusty haczyk? No,
To znaczy jest jeden wielki problem, że Wody Polskie podpierają się badaniami, a tych badań nam nie przedstawiają.
Wystosowałem kiedyś pismo, to na pismo nie było w ogóle żadnej odpowiedzi. Jaki, jakie to są badania, gdzie były przeprowadzone, na jakich wodach.
Ja
A gdzieś panowie słyszeli wcześniej o takich zakazach? Nie wiem, w, w...
w Radom.
Nie, chodzi o to, że zapytałem też, akurat on, no nie mogę podać nazwiska, w którym kraju europejskim jest taki zakaz. Proszę przedstawić, że wędkarze z Belgii, dajmy na to Belgia, Holandia, gdzie kraje są podzielone kanałami, gdzie wędkarstwo spławikowe jest yy, no, bardzo rozpowszechnione, tam czegoś takiego nie ma. Tam po prostu czegoś takiego nie ma.
Szanowni Państwo, Wody Polskie znaczy upadły, upadły na głowę, dlatego że jeżeli zakazują przy jednoczesnym, słuchajcie, wpuszczaniu ścieków poprzemysłowych, no całej, całego elementu poprzemysłowego K G H M, no podkreślam jeszcze, dwadzieścia trzy miliony ton rocznie tutaj tą rurą na kilku, długości kilku kilometrów ląduje w Odrze, o czym wskazują wszystkie wskaźniki zasolenia, tak? Zostawiam kwestię algi, tak. Wszyscy będą walczyć. Ale jeżeli zakazuje się na całej długości Odry, wody płynącej, użycia zanęt, to słuchajcie, no ktoś, ktoś upadł na głowę, znaczy zniszczy sklepy wędkarskie, ograniczy tak, bo ktoś to raz zrezygnuje przez sezon, nie wiadomo czy, czy z powrotem wróci. Przecież to jest, słuchajcie, absurd, żeby nie używać na dużych akwenach i również, również na rzekach zanęt. Poza tym to, co mówiliśmy, przecież te ryby to wszystko zjedzą. To nie ma, nie ma żadnej logiki. Jeżeli profesorowie ichtiologii mówią, że to jest bzdura, zachęcam pana profesora Wziątka, to znaczy, że komu mamy wierzyć? Wędkarzom, ichtiologom, profesorom, czy jakimś politykom po prostu w wodach polskich? No bo ktoś tam naprawdę chyba zwariował i chce ograniczyć i ograniczy naprawdę w sposób poważny polskie wędkarstwo. A polskie wędkarstwo to również dbanie o zasoby rybne, o równowagę. To są również szereg hodowli, które przecież P Z W organizuje, zarybianie, no szereg elementów, które mają przede wszystkim służyć przyrodzie. Jeżeli tego nie będzie, to słuchajcie, to, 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 to tak naprawdę także również kwestia zarybiania i hodowli nie, nie będzie opłacalna, bo z czegoś to trzeba utrzymać. Więc Wody Polskie po prostu popełniają jakiś błąd i są przeciwko polskim wędkarzom. No po prostu absurdalne.
Doda- dodatkowo jeszcze różne daty zakazów w różnych okręgach są. Radom ma na przykład od piętnastego czerwca do końca sierpnia, a my dostaliśmy od piętnastego czerwca do piętnastego września. To jest następny absurd.
Przedstawić jeszcze prosimy właśnie, żeby mieć.
Zbigniew Naumowicz, pre- prezes koła Klęgłowy.
I jak fun- funkcja? Mhm. I jeszcze pana poproszę.
Maciej Zimny, Fundacja Rady.
Dziękuję.